Siemanko, siemanko, Golfik trójka, jeden osiem w benzynie. Ym, z takim problemem autko na zimnym ma bardzo ciężko, żeby odpalić. Jak już odpali, to obroty, obroty falują, falują. Dopiero po, po nagrzaniu utrzymuje swoje obroty. I co? Śmierdzi paliwem. Nowe świece były wkręcone. Yy, po takim odpaleniu, jak się wykręci świecę, świeca jest cała czarna. Czyli wychodzi na to, że po prostu zbyt bogata mieszanka. I co? Tutaj, tutaj jest coś takiego jak monowtrysk. Teraz raczej w autach tego nie mamy. To jest dziewięćdziesiąty chyba piąty rok. <clears throat> To kiedyś jeszcze to było w miarę sławne. A, a co? A teraz raczej już są, są, są wtryski te bezpośrednie, nie? Prosto, prosto na cylinder. Nieważne. I teraz tak, wam pokażę, o co, o co tu biega. W duszę sprzęgło i odpalamy. Powiem wam teraz w miarę. Teraz w miarę. Jak stał na dworze, miał chyba gorzej. O. Nie chcę odpalić. O. Pewnie tego nie słychać, ale trzęsie całym. I widzicie obroty, jak to. Teraz aż tak nie, bo stoi dwa dni w środku, ale tak na dworze stał, no to yy, całe latały, całe obroty latały, on nie chodzi tak jak powinien, a po nagrzaniu pali od strzała i obroty już nie falują. Więc co? Yy, po tych świecach, czyli za duża dawka i sprawdziłbym tak, no monowtrysk jest podejrzany, czujnik temperatury płynu też był podejrzany, ale już go wymienili. Ale, ale, ale jeszcze może by sprawdzić sondę. Silnik benzynowy, sonda też może regulować nam mm, paliwo. Ciśnienie też było sprawdzane. Z tego co słyszałem, no to jest y, książka. I co? No i nie wiem, no po kolei będziemy sprawdzać. Musimy, musimy dojść do tego, co tu jest nie tak. Niestety <clears throat> wejście, wejście jest, a mój komputer nie chciał się podłączyć. Mam tego waga, tego lighta, czy jakoś tak i, i jakiś jeszcze inny, taki ogólny i ani to, ani to. Jeszcze raz spróbuję. Jeżeli się połączę, to wam pokażę, jeżeli nie, no to nie.
Dobra, bierę się za robotę. Dobra, wygląda to tak. Tutaj jest jedna sonda. O, w tamtym miejscu. Tu jest podpinana. Zaraz sobie to odepniemy. Ale tu jeszcze idą podciśnienia do właśnie tego monowtrysku. Więc posprawdzam sobie jeszcze te podciśnienia. Zobaczę ogólnie, bo tu dużo grzebane. Wszędzie jest izolacyjna. Yy, tu na przykład taki pręt. Tutaj do ucha było przykręcane i tu miała być klimatyzacja w Golfie trójce, przypominam. I ogólnie dużo jeszcze coś tam było, bo mi wszystko tłumaczyli. Było grzebane po, mm, przez poprzedniego właściciela, żeby tu właśnie różne gadżety, głupoty podokładać. Więc sobie posprawdzam podciśnienia, jakie są. Podciśnienia też mogą wpływać na dawkę paliwa, więc sobie to sprawdzę, a jak wszystko będzie git, to odpinam kostkę i sprawdzam na kostce. Dobra, i teraz wam pokażę, jak ja sobie sprawdzam sondę. Wpierw sobie zawsze sprawdzam akumulator. Akumulator jest git. I teraz tak, u mnie sonda jest na czterech przewodach. Dwa tego samego koloru, czyli tutaj białe, są od grzałki. Trójka, czyli szary, jest dodatkowa masa i czwórka, ten czarny, jest sygnałowy. Wpierw sobie biorę zwykły tam multimetr i na tych dwóch białych wpinam sobie i sprawdzam oporność ohmy. Coś koło dziewięciu ohmów powinno być. U mnie jest git, odczepiłem, żeby było lepiej widać. Yy, teraz sobie tak, yy, podłączę kostkę, podłączę czarny i szary do multimetru yy, na, na wolty, odpalam samochód i powinno pokazać nam no mniej więcej ładowanie, czyli czternaście, yy, sorry, na białym i na białym około czternastu, a na szarym i czarnym od jeden, od zero przecinek jeden do zero przecinek cztery i to powinno się wahać. Powinno się wahać tak cały czas. No i co? No złożę, sprawdzimy. Dobra, ja już znalazłem winowajcę. Sonda po podłączeniu do czarnego i szarego kabla na, na wolty powinno pokazywać nam zero przecinek cztery, zero przecinek jeden i tak cały czas oscylować. Tutaj dopóki jest zimny, cały czas pokazuje zero przecinek cztery, czyli zapewne za dużo paliwa leje, dlatego te świece tak się zawalają i po rozgrzaniu dopiero zaczyna oscylować nam ta y, wartość. Więc co, zamawiam sobie boschowski, wymieniam i będzie C.